Mam dobre wieści dla osób szukających pracy. Wrzesień to okres wzmożonych rekrutacji. Posłuchajcie, które branże zatrudniają na potęgę. Przygotowałem krótkie podsumowanie skupiające się głównie na pracy fizycznej. Aż 40% firm na świecie deklaruje chęć zatrudniania nowych pracowników, a tylko 16% planuje redukcję etatów. Polska wypada tu bardzo dobrze z wynikiem plus 17%. Plasujemy się w grupie krajów o największym apetycie na wzrosty. W jakich więc branżach spodziewać się wzmożonego ruchu? Energetyka i sektor komunalny to potencjalni liderzy zatrudnienia. Dalej przemysł i sektor surowcowy. To oznacza więcej ofert dla operatorów maszyn, spawaczy, mechaników i elektromechaników. Deficyty kadrowe są tak duże, że pracodawcy coraz częściej zatrudniają osoby z mniejszym doświadczeniem lub do przyuczenia zawodu. Następnie transport, logistyka i motoryzacja. To zwiastun świątecznych zakupów, setki nowych ofert na magazynierów, kierowców i pracowników kompletacji. Duże firmy kurierskie również planują wzmożone zatrudnienia. Branża hotelarska i gastronomiczna zaczyna przygotowania do sezonu konferencyjnego i spotkań świątecznych. We wrześniu tradycyjnie ruszają też programy stażowe i praktyki dla studentów oraz absolwentów. Nie prześpijcie tego okresu, bądźcie aktywni, bo ofert pracy na pewno nie zabraknie. Powodzenia!